Hej, witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac Antibirth. W dzisiejszym odcinku będziemy grali challenge Blood, Bloody Mary. I mamy ten item śmieszny, który nie wiem co robi. Aha, już widzę. Temperance Machine. Czy to jest... Aha, czyli tak to działa, dobra. Musiałem to sprawdzić. Nie byłem pewien, a chciałem się tylko upewnić. Okej. To jest najsłodszy boss w tej grze teraz. Bo on jest bardzo, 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 bardzo słodki. Okej, już poszarżowałeś. Genialne. Może do tego challenge'a sobie pozwolę zrobić to tak. Czyli mamy H P, mamy ten krzyżyk. E, czy my w ogóle możemy podnosić jakieś ten? Wiesz co, byłoby miło. Daj tutaj bombę, chodź, chodź. Tu. Nie tak daleko. Dobra. Nie chcę mi się z nim męczyć. Rozumiem aluzję. Teraz już wiem totalnie, jak ta postać działa. Mechanika tej postaci jest genialna. Tyle wam powiem, ludziska. Nie wiem, czy tutaj są te trashroomy, czy też nie. Musimy kombinować i próbować. Dobra, ale przede wszystkim wykurzyliśmy ich stamtąd, a to było bardzo niefortunne położenie. Dla mnie, jak i dla nich. Okej. I ciekawe, co odblokujemy. Kolejną runę? Chyba nie ma tutaj, nie? Nie ma.
No to otwieramy to tak. Podwójny Soul Heart. Aha, no tak, przecież nie możemy. To, to nam ładuje przedmiot przecież. Potrzebujemy jakiegoś lepszego itemu na spację. Potrzebujemy jakiegoś lepszego itemu na spację, zdecydowanie. O, my musimy bardzo daleko dojść. Co? Czemu to nas ukuło? Co się stało? Czy to jest przedmiot, który nas rani do jednej połówki serduszka na każdym, po, na początku każdego poziomu? To może być naprawdę bardzo ciężki challenge. Bardzo, bardzo ciężki. Ale widzę, że nam coś zwiększyło w zamian. Jakąś aurę mamy dziwaczną. Dwie epickie troll bomby. No nieźle. Bardzo nieźle. Jestem bardzo ciekawy, jak to działa ten przedmiot. Muszę uważnie popatrzeć na statystyki teraz. No, plus dwa damage nam to daje. Nie tak źle. Dobra, dobra. Nie będziemy teraz używali, bo ten e, damage się już nie namnaża chyba tutaj. Nawet jak użyjemy kilka razy. Tak. Eee, the mark. Damage up. Skakujemy niżej. Speed i damage nam zwiększa co poziom. Czyli tyle, ile mamy serc. Genialny przedmiot. Ale ciężko, ciężko, cię, ciężko będzie. Czyli czym więcej mamy serc, tym większa możliwość, że w ogóle... Okej.
Potrzebujemy bardzo koniecznie H P upów. To jest bardzo, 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 <laughs> bardzo ciężki challenge. Uwierzcie, ludziska. To jest jeden przedmiotów, o których też mówiłem. Może nie w takiej formie. Ale że coś nam zabiera, ale coś nam daje na każdy poziom. Takich pomysłów było kilka, a ten item jest jeszcze bardziej doskonały. Okej. Nieźle, nieźle. Dobra, mamy bombę. Dobra. Nie przesadzajcie, co? Aha. I już, już się za dobrze to nie robi. O, tak. Że życia nie mam. Cholera. Lecimy dalej. Nie zapowiada się jakoś yy, fajnie, nie? Kolejny klucz. Ale gdzieś tam miałem właśnie połówkę zdrowia, więc idziemy po tą połówkę z... O nie, idziemy, idziemy. Będziemy patrzyli uważnie na te statystyki. Okej. Czyli przy... No tak, chciałem powiedzieć przede wszystkim, no soul heartów i black heartów nie możemy mieć za bardzo. Właśnie najgorzej. Okej. No nieźle, nieźle. Uff. Eee, I co dostaniemy? Chariot. I teraz patrzymy. Patrzymy bardzo uważnie i co nam to daje? Damage i speed up.
Mhm. Jestem skłonny użyć Chariot nawet. Naprawdę. Czyli pomału, pomału sobie zwiększamy obrażenia. A wtedy mi nie działało, bo ja chyba to sobie zbijałem. Ja wtedy chyba odblokowywałem dopiero Bethany, że dwanaście Soul Heartów potrzebowałem. Ja się wtedy całkowicie zbiłem z, z życia. Żadnego uzdrowienia. O cholera. No nieźle. E, nie wiem, jak mi przerosły itemy, to chyba już to nie zaliczy. Dobra, jeden najważniejszy padł. Teraz tylko tą dwójką trzeba byłoby się zająć. Czemu mi żadne H P nie chce mi podle- podlecieć? Jestem za szybki. Okej. Okay. On... Najgorzej. Ale nie mamy żadnego staffu. Nie tego co potrzebował. I tu już jest boss. I tu już jest boss. Naprawdę. Aaaa. Jeden z najbardziej przewalonych bossów, jaki może być. Dziękuję, pozdrawiam. Mhm. Dawaj, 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 dawaj. Jest bardzo okej, bardzo okej. Bardzo okej. Może się uda nawet nie marnować, że Chariot.
To jest bardzo ciężki challenge. Ej, szacun dla twórców, że wymyślili taki item i taki challenge. Nie z-, nie zdążyłem. Na sam koniec. Oj, wiecie co? To, to, to ja może to zostawię na jakiś inny odcinek. Będziemy, będę to próbował przejść. Ale sprawdźmy jeszcze tylko turbo. Czy to jest faktycznie szybkie. Tak, to jest szybkie podejście. Spróbujmy turbo przejść. Eee, chociaż... Chociaż nie wypada to robić na innym odcinku. Tak szczerze, nie? Dobra, jak to nie wypada robić na tym odcinku, to byłoby na tyle, więc trzymajcie się ludziska i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.